Finał konkursu Zamek w dziecięcej wyobraźni. Tu mówi Matejko. Zamek w dziecięcej wyobraźni, tu mówi Matejko to druga edycja konkursu plastycznego, który adresujemy do szkół podstawowych i domów kultury, placówek oświatowych. Konkurs cieszy się ogromną popularnością i w tym roku wpłynęło do nas czterysta sześćdziesiąt jeden prac, a ogólnie y, prace były też zbiorowe, więc y, mamy tutaj pięćset sześćdziesiąt y, uczestników. Na zamek w dniu drugiego czerwca przyjechały dzieci z całej Polski, właściwie z szesnastu województw. Jan Matejko dlatego, bo w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym trzecim obchodzimy Rok Jana Matejki, a w Zamku Królewskim w Warszawie znajduje się kolekcja przepięknych obrazów dużych formatów Jana Matejki, w tym Batory pod Pskowem, Rejtan, Upadek Polski, Konstytucja trzeciego maja, czy też Piotr Skarga, Kazanie Skargi.
To, co ja widziałem, to są prace wszystkie wysmakowane w sensie estetycznym, świetnie zrobione artystycznie, z dużą dojrzałością.
Wszystkie prace są absolutnie wspaniałe, ponieważ są oryginalne. Państwo autorzy prac pokazali, że z dziedzictwa kulturowego, z zabytków można czerpać inspirację, nie tylko je odtwarzać.
Jak znaleźliśmy informację o konkursie razem z panią Plastyk, postanowiliśmy, że jednak zachęcimy uczniów do wzięcia udziału w tym konkursie, gdyż uznaliśmy, że naprawdę idea jest przednia.
Przedstawia jakby gesty, które przedstawiają stosunek różnych osób do Konstytucji trzeciego maja. I tutaj są zwolennicy i przeciwnicy tej konstytucji. Tam jest bardzo dużo gestów na, tych, na tym obrazie i łatwo się dzięki temu dowiedzieć i pomyślałam, że zainspiruję się tym.
Dosyć długo robiłyśmy tą pracę.
Trzy tygodnie? Może miesiąc?
Nie no, coś takiego.
To jest Batory pod Pskowem obraz. I, i robiliśmy go przez piętnaście godzin.
Tu mówi Matejko!
Streścić cały geniusz matejkowski i całą jego tak naprawdę no, tą artystyczną duszę. To jest faktycznie bardzo duże wyzwanie. Najpierw przechodzimy właśnie przez obrazy dotyczące Piotra Skargi, potem przez obrazy Konstytucji, kończąc oczywiście na Rejtanie. Każdy z tych obrazów uczy nas trochę innej perspektywy.
Rolka sztokholmska. Rysunek ma około piętnastu metrów. Dzieci mają więc niełatwe zadanie, gdyż spośród sześciuset uczestników tego uroczystego pochodu muszą odnaleźć wybrane osoby.
Jest bal u Bony, więc wszyscy powinni nauczyć się tańczyć. Ja uczę, jak wyglądała riwerenca, czyli ówczesny ukłon oraz pewien dworski taniec.
Tu mówi Matejko!
Na tym stanowisku uczyliśmy się o Bernardzie Bellotcie, zwanym Canaletto, czyli nadwornym malarzu króla Stanisława Augusta. Poznawaliśmy Warszawę, taką Warszawę sprzed dwustu pięćdziesięciu lat, właśnie dzięki obrazom Canaletta. Później sami staraliśmy się stać malarzem, w ten sposób ucząc się, czym jest sztafaż, czym jest kolor, czym jest perspektywa.
Opowiadam o tym, jak dawniej rządziła się Rzeczpospolita, jak wyglądały obrady Sejmu w dawnej Rzeczpospolitej.
Przedstawiamy historię dwudziestolecia międzywojennego, ale także krótką historię tego, co się działo podczas zaborów od tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego aż potem właśnie do dwudziestolecia międzywojennego.
Pokazujemy dzieciom sprawy rycerskie. Dowiadują się, co to znaczyło być rycerzem, jaki powinien być rycerz. No jak rycerz, no to oczywiście musi mieć miecz. Dzieci biorą do rąk miecz i próbują wykonać najbardziej podstawowy cios.
Bardzo dobrze. Tu mówi Matejko.
Tu mówi Matejko! Tu mówi Matejko.
Tu mówi Matejko!
Tu mówi Matejko!
Tu mówi Matejko.
Tu mówi Matejko.
Tu mówi Matejko.
Tu mówi Matejko.